Witajcie na kanale Zdjęciowym TV. A teraz z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia nagrywam ten film. Po prostu film z życzeniami dla was. No teraz, gdy nagrałem ten film, to jest 7 dni do świąt Bożego Narodzenia, ale kiedy ja to wrzucam, to już pozostało 6 dni. No i nie przedłużając, życzę wam wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, żeby było dużo uśmiechów i przyjemnych rozmów z rodziną, żebyście spędzili te święta w przyjemnej atmosferze po prostu. No tylko przypominam, że w zeszłym roku jakoś tak się zdarzyło, że nie nagrałem odcinku świątecznego, a z tego powodu, no po prostu co tutaj tłumaczyć, to z tych moich przerw ogromnych, jakie były. I będę się bardzo mylić w tym filmie, bo dlatego, że nie mam w ogóle tutaj żadnego tekstu, nic nie mam zapisane, co mam gadać na tym filmie, to po prostu mogłem się sporo mylić w tym filmie. No ale mam nadzieję, że wy mi to wybaczycie. Możecie mi w komentarzach pisać, czy macie już choinkę w domu. No ja jeszcze nie mam, ale będę za niedługo miał choinkę przygotowaną. Jeżeli chcecie dostać ode mnie serduszko, to możecie napisać w komentarzu hashtag święta. I no zauważyłem, że pod poprzednim filmem, co reklamowałem moich widzów, to jest sporo komentarzy, naprawdę sporo komentarzy proszących o wypromowanie. Tak więc następny film będzie gdzieś za tydzień. Po prostu nie chcę cały czas kręcić filmów z promowania widzów. Będzie się to gdzieś tak odbywać jakoś. Zależy od mojej regularności w danym czasie. To czasem może być przerwa 2 tygodni, a czasem tygodnia. Tak raczej gdy będę regularny, to będę robił przerwę jednego tygodnia od takiego na przykład poprzedniego filmu z promowania kanałów. No i tak jakoś będzie to. I wiecie co, zamierzam za niedługo częściej nagrać filmy z testów, recenzji, urządzeń różnorakich, bo dlatego, że mi się dobrze to po prostu nagrywa. Nie muszę tak siadać ciągle przed kamerą, znaczy jestem wtedy taki, wtedy jestem za kamerą. No jakoś łatwiej mi się opowiada troszeczkę po prostu o urządzeniu, znaczy po prostu fajnie mi się to nagrywa. Nie wiem tłumaczył dlaczego. Bo mam sporo telefonów w kolekcji, starszych telefonów i może właśnie zrobimy recenzję starszych telefonów.
No i tak jakoś to będzie. I w ogóle, dlaczego nie było w tym roku filmu z okazji 4 lat kanału zdjęciowego TV? A wam to wytłumaczę, bo po prostu ja chciałem tak zrobić, że zrobimy jeden rok kanału zdjęciowego TV, później 2 lata kanału zdjęciowego TV, potem było 3 lata kanału zdjęciowego TV, a następne to chcę zrobić 5 lat kanału zdjęciowego TV. I dlatego w tym roku z okazji 4 lat się nie pojawiło. A następne miałem powiedzieć, że to będzie na 8 lat kanału zdjęciowego TV. Ale to troszeczkę właśnie sobie już poczekamy, to jest taka bardziej odległa już przyszłość. A wam już to mówię. No i co mówić, później będzie 10, później 15, o ile będzie ten kanał dalej istniał. Tak, zastanawiam się, co w ogóle będzie, jak będzie ten kanał miał kilkanaście lat, jeżeli w ogóle wytrzyma tyle lat. A w ogóle, skoro to jest film na całkowitym luzie, to chcę wam pokazać, że ja dalej mam tą zabawkę Tamagotchi z filmu Test zabawki Tamagotchi chińska podróbka. Chcecie zobaczyć? <laughs> Dalej jest. Znalazłem ją akurat dawno dosyć, jakiś może rok temu. Zobaczymy, włączę. Dalej działa, dalej działa. <laughs> Wiecie, o czym mówię, bo akurat, bo to jest dosyć popularny film na moim kanale. To tak chciałem to wspomnieć po prostu. Ale w ogóle ja chcę już kończyć chyba ten film. Dlatego, że on trwa już chyba zbyt długo, znaczy ja zbyt długo nagrywam. Będziecie widzieć dużo krótszy materiał, bo tutaj będzie dużo wycinania, bo ja się sporo myliłem. Dobra, no to ja się z wami żegnam. Pa!